O was może słowo jeszcze wywołane przez Wojtka. Nie chciałbym jakoś tak specjalnie wam, przepraszam za kolokwializm, kadzić, ale, ale byliście pierwszym rocznikiem pełnym, pełnoetatowym dla mnie, chociaż miałem już zajęcia z rokiem, gdzie był Marek Wermus, gdzie był Andrzej Makagon, Romek Różański, jak byłem studentem jeszcze. Zresztą chodziłem na piątym roku, byłem studentem jeden semestr tylko i nie miałem żadnych zajęć w ramach tych, tych, tych indywidualnych moich e, poczynań. E, a po czwartym roku, mówię chaotycznie, po czwartym roku jechaliśmy do wojska, jako ciekawostkę wam powiem, na, e, w siedemdziesiątym trzecim na ćwiczeniach z analizy z topologii.
Z topologii.
No to dla młodego człowieka po studiach to, to jest przeżycie pewne. Sami też doświadczaliście jako nauczyciele i, i wiecie, że, że to towarzyszą też emocje wtedy. Ja się przygotowywałem do tych zajęć, to, to, to nie jest tajemnicą, że
To było widać.
A z nami różnie było.
tylko trzeba było zadania, zadania ułożyć i, i potem
To było realne.
Tak, ja też pamiętam.
to wszystko przeprowadzić, ale, ale to wszystko było świetne u was i potem na funkcjonalnej szło. Byliście rocznikiem, no wiele roczników było bardzo dobrych, to, to, to przecież nie da się tego, nie da się tego ukryć, ale, ale wy byliście wyjątkowym rocznikiem.
No nie, nie.
To jest ta średnia taka, że tak powiem, aktywności waszego udziału była bardzo, bardzo wysoka, muszę wam powiedzieć. Zresztą to widać po, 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 po waszych stopniach, waszych tytułach, które potem osiągaliście i pozycjach i w nauce, i, i w różnych innych działach gospodarki. To było, to było no, budujące. Ja wtedy nie reagowałem tak jak dzisiaj oceniam, bo, bo wtedy to był taki, człowiek był oszołomiony tym wszystkim.
Ja też, nie wiem, ja się pamiętam zawsze taki nasz rocznik był wyjątkowy.
Tu zajęcia takie, tu takie, tu takie, jak to, jak to w dydaktyce podstawowej.
Takie poczucie właśnie. Nie oni tylko, są
Ale zapamiętałem przecież chłopaków i dziewczyny przede wszystkim. Dziewczyny, tak a propos, ktoś mi kiedyś zapytał, czy ja reagowałem na dziewczyny. Tak ogólne było pytanie bardzo. No, no, w pewnym sensie ogólnym reagowałem oczywiście, ale, ale nigdy myślę, że, że nie przekroczyłem jakiejś granicy dobrego smaku i tak dalej. I byłem jeszcze wtedy za młody i zbyt nieśmiały, żeby, żeby jakieś tam gesty wykonywać. Ale dziewczyny były świetne w tej grupie. Przecież Henia Komańska tu obecna, Ania Ławniczak, Małgosia Rogala, wymieniam wasze nazwiska e, wtedy i panieńskie, Mariola Aleksandrowicz,
Mariolka.
Aleksandrowna, Aleksandrowna.
nieżyjąca.
E, tak.
Niestety.
Tak a propos Marioli, bardzo mile wspominam też Mariolę. Zresztą byłem raz u niej w domu nawet, byłem zaproszony przez Mariolę. E, no takie spotkanie na, na, na kawę, ciasto i na Sołtysowicach mnie tam e, przyjmowała. Bardzo, bardzo, no, znałem jej różne historie, różne plotki potem i tak dalej, i tak dalej. E, to wszystko, e, to wszystko jakoś mnie przybiło trochę, jak się od Wojtka dowiedziałem ostatnio, że ona, e, ona nie żyje już. No była jeszcze z dziewczyn Teresa
Owczarek.
Owczarek, później Wiśniewska.
Wiśniewska.
I, i, i była jeszcze dziewczyna, nie wiem, czy ona się inaczej nazywała, ale Fiedo, Fiedo, Fiedorowicz, Basia.
Tak, Pasternak, Pasternak.
Pasternak, a Fiedorowicz, bo o Józef był naszym kolegą właśnie, bo brat.
Tak. I to były dziewczyny bardzo aktywne, one, one były bardzo dobre wszystkie. Nas chłopaków, wiadomo, tu obecnych, Krzysiu Kołodziejczyk, a z nieobecnych. Wymieniam tych, którzy, którzy byli w czołówce. Był Nowak, no, na szpicy na pewno był Grząślewicz i, i Zygmunt Wiśniewski.